Siemanko. Um, wiecie co? Przyjechaliśmy na wakacje na Teneryfę i <clears throat> no chyba był, byłby grzech nie skorzystać i nie pojechać zrobić zdjęcia Drogi Mlecznej. A że jesteśmy już tutaj kilka dni, skorzystałem na razie tylko raz i tak nie za bardzo mi wyszło, bo nie za bardzo wiem, co mam robić, to pomyślałem sobie, że dzisiaj skorzystam drugi raz. Pojadę jeszcze raz i spróbuję zrobić no już takie lepsiejsze zdjęcie Drogi Mlecznej na jakiejś fajnej miejscówce, którą um, dostałem od Marzeny. Um, no powiem wam, że jestem trochę podekscytowany i nie mogę się doczekać. Teraz już słońce zaszło. Mam godzinę piętnaście no, na tą, do tej miejscówki. Muszę przejechać przez takie dość trudne pasy, um, czyli takie bardzo kręte drogi, ale jakoś dam radę. Także kurde, ale fajnie, wiecie co? Jadę zrobić zdjęcie Drogi Mlecznej. Ale czad! Ciekawe, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś fajnego. Pakuję wszystkie klamoty i biorę się, widzimy się w podróży. Na razie. Heja! No dobra, jestem w aucie. Jedziemy. Ze sobą wziąłem tylko kilka rzeczy. Wziąłem bateryjki. Wziąłem dwie baterie do aparatu i baterie paluszki w razie W, gdyby mi padły baterie w pilocie. Oczywiście pilota, takiego mojego starego pilota, mojego grata Canona sześć D z jakimś beznadziejnym obiektywem. No i tam jest statyw, taki zwykły statyw, nie żaden obracający się statyw. I to tyle. No i oczywiście mam jeszcze coś do picia, tam z tyłu leży bluza. Jakby coś, gdyby mi się chciało troszkę dłużej postać, jestem przygotowany. Także łuh, jedziemy. Ciemno już jest, także ruszam w drogę. Widzimy się na miejscu, mam nadzieję, bo tam będzie ciemno i na pewno nie będę mógł nagrywać, ale postaram się gdzieś schować szybko i coś nagrać. Także na razie, heja!
Ale tu są zakręty. <clears throat> No dobra, jadę teraz takimi serpentynami, będzie ich tutaj dość sporo, aż nie wy, wyspyndram się na sam czubek tej tutaj góry. O, masakra. Muszę zmienić bieg, a nagrywam. Oj tam, damy radę. Także jedziemy. Jak przejedziemy przez tą górę, to powinno już być luzik, ale na razie tak, wspinamy się na górę, na jedną z gór. Tak naprawdę w Teneryfie jest tak, że gdziekolwiek nie jadę, to się wspyndram. A tam w ogóle ładnie widać miasto, z którego wyjechałem. Także jedziemy. Uff, no dobra, spadam, wiecie co? Zrobiłem dość sporo zdjęć, nie wiem, z trzydzieści, czterdzieści, może więcej. Chyba styknie. Um, zrobiłem dziesięciosekundowe i trzynastosekundowe w razie W na spore miejsce, bo aż osiem tysięcy. I tak naprawdę nie mam pojęcia, co mi z tego wyjdzie. Czy w ogóle coś z tego wyjdzie. Ale patrząc się tutaj na aparat, tutaj nie będzie w nic widać, bo świecę latarą. Jest cacy. Bardzo ładnie to wygląda razem z tym obserwatorium. No i dobra, rezultaty końcowe zobaczycie już sami. Tutaj mogę świecić i krzyczeć. Nikomu nie przeszkadzam, jest cacy, jest super. Także ja się zbieram teraz do, do domu z powrotem. Nie będzie widać, ale auto parkowałem tam. Tam na ulicy. Muszę po jakichś kamuldorach przejść. Dobra, stoi. Jest zaparkowane. Także auto zaparkowałem na ulicy. Nic nie widać, bo jest tak ciemno. A tutaj po tych kamuldorach się wyspinałem, żebym się nie zabił. Dobra. I tutaj stoi nasz aparat. Także dobra, zmykamy. A co tam w górze widać? Na szczęście zobaczycie już za chwilę. Także trzymajcie kciuki za fajne zdjęcie, ale zapowiada się naprawdę bardzo fajnie, bo ta droga mleczna super i na zdjęciach w ogóle pokażę wam za chwilę jedną klatkę, no powiem wam, masakra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także na razie i miłego oglądania um, tego zdjęcia drogi mlecznej z Teneryfy. Woo! Na razie, hejka.